Jedna ściana obstawiona, z zewnątrz płyty, w środku blaty. No i co, no i musimy, no wiercę chłopacy skręcają łączenia, a ja wiercę tutaj. No i tak będzie, że z dwóch stron klamra i kupi, tak jak mówiłem, dwieście sztuk leży. Zobaczymy ile, ile starczy. Także no są takie miejsca, o tu jest takie miejsce, że na przykład, że na przykład po skosie, no ale co to szkodzi, to tylko to tylko hmm, peszel. I tu jeszcze muszę coś, nie wiem, tu chyba trzeba będzie w płycie gdzie indziej wywiercić, bo tu pała przeszkadza. O, godzina szesnasta za dwadzieścia w sumie jest zaszalowana. No jest różnica między, między tym, między domem a... I tu jest siedemdziesiąt i tam jest raz, dwa, trzy, cztery razy trzy to jest dwanaście. Prawie dziewięćdziesiąt metrów pewno jest zaszalowana. pięć kubików czy sześć prawie by wyszło? Nic, trzeba sprzątać, pewno dzisiaj to jest fajrant. Ze względu na to, że tam na... No nie mamy tego betonu, no dopiero będzie po niedzieli, dzisiaj jest piątek. To żeby po prostu nie stać, no to się wzięliśmy tu za... Za tą... Jeszcze tu jest robota. Tam logistyk trochę ustawia te klinowe. Po prostu przeniesiemy blaty. Meszki, strasznie u nas meszki się atakują, nie ma wiatru. A ja z brygadzistą tutaj się zajmujemy tym. Tym szczytem tu od tej wiaty, no i tu przywiozłem to ze sobą. I chcę to wypróbować. Czy to w ogóle zdał z egzamin na takich odległościach. Czy to nam nie będzie wypadywać. Tamto to większe, to mi się wydaje, że to na pojedynczy pustak to byś musiał co warstwę sznurek. Co warstwę by trzeba było sznurek przebijać. Yy. Warstwa i murować mur, wypełniać i, i następna. A to znowu inaczej, bo tu musi mieć zaparcie. I zobaczymy. Gwóźdź to jest gwóźdź, no my jesteśmy nauczeni bardzo po staremu, ale Tu to może być obwieszony ten sznurek, bo i gdzie go zapnę, tam może być, bo przecież tu na klej jeszcze na te pustaki to tam nie ma różnicy. Czy to jest tak? No i tutaj wróciliśmy do starych metod, czyli drut wypuszczony. No i tam to się sprawdziło, zresztą to nie pierwszy rok tak robimy akurat na halach. Dołem to jeszcze dołem, później to dobre jest górą, bo no przy tam powyżej czterech metrów czy ileś, no to czym zaprzesz, żeby to nie odjechało ci od ściany. Tak to tu klamra, żabka przychodzi bez problemu. Dobra, no i biorę się. Nie ma wiatru, tak to bym musiał go podwieszać mm, na środku, żeby mi go nie odwiewało, ale nie ma takiego wiatru, więc jadę po kolei. Tylko nie mam tutaj przerwy takiej. Szkoda. A teraz szukaj coś, wkładaj. To by zrobi przez pieska, bo by tu sobie zaparł tam. Tak, to też będzie dobry pomysł. Pieska i tu położyć coś i wtedy ten, ten milimetr się znajdzie, tylko muszę pieska znaleźć. Jakby ktoś był zainteresowany, jak to robię, no to po prostu o, drut z metr dwadzieścia długi. Akurat tu wypaduje w połówce, no tego nie wyrwię z połówki, nie? Z połowy pustaka. Odbijam to. Tylko tak trzeba odbijać, że tu na środku był. Tu w tym miejscu to co idzie w słup, bo później może przeciągać ten blat. Wtedy jest łatwiej mierzyć to. No. Fakt, że ten drut trochę tu, tak można go później przegiąć, nie? Trochę się tam podda. No i albo szlifiera kątowa taką tarczą, albo taki rowek robię, klej kładę i no i wszystko. Im więcej tego kleju tu będzie, tym lepiej. Wiadomo, w sześć w pięćset się lepiej to rzeźbi, ale tu też daje radę się. Trochę z tym betonem to naprawdę jest problem. Po prostu dupy było dane. Z tym, że nie zamówione wcześniej, ale to wiesz kiedy uszykujesz, czy nie zacznie padać i to takie gdybanie. Dobra, sprawdzamy, czy to pasuje. Nie pasuje, no przecież inaczej by nie mogło być. Jedź, jedź, kurde. Jedzie. Przejechać po tą, po jakąś esencję z tego olejku goździkowego, przecież kurde się nie wytrzyma. No. Już nie...
Pogryzły i siadają. No te meszki to są chyba od powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym, bo tego wcześniej to nie było. Jak skończą się meszki, to zaczną się przecinaki. Dobra. To mam po prostu przygotowane, bo to pójdzie tu i, i będzie to przygotowane na pod kolejny pustak. By trochę wiaterku było, to by trochę te przegnało te owady. Tu będą dwa wieńce, tu tylko nie wiem, czy dziesięć warstw czy ileś i wieniec, no bo tu tylko żeby spiąć ściany, tu żadnego oporu sypania nie będzie na ściany. A jeżeli by było nawet, coś by się zdarzyło, to na pewno nic się nie stanie. O, pierdziel. Nie patrzę już na to, jak dziurka jest, bo to tam one też są półokrągłe, tam zaczniesz się bawić, to przyschnie i nic z tego nie będzie. Mamy pomurowane na sześć warstw, no i musimy to zastawiać. Metr betonu jest zamówiony, tego no suchego do przerobienia. Musimy zalać te słupki dzisiaj, bo jutro wolne, żeby tego nie obaliło, czy nie przewróciło. trzydzieści dziewięć mierzyłeś, tak? Mierzę tu trzydzieści dziewięć, pionisko. Zaraz mi się przykręci. Czekaj, teraz od tej strony na dwanaście. Tak. dwanaście w pierwszej. Tylko że to, to powiem ci, że to tu będzie trzeba spungi dokładać. Bo to na pewno nie będą te dziury, nie? Bo to muszę, musimy ten. Nowe będziemy inne spungi zakładać. To na przykład tutaj będziemy mieć dwanaście tu gdzieś. O, tu najlepiej to by go było wrócić tak. O jest.
Kurwa mać.
Ale kurwa, jakbyś czegoś nie odjebał, Rafał. dwanaście od tej strony. I tu zaczniemy, to następna będzie a, takie pięćdziesiąt.
Te druty dzisiaj to nie wiem, czy one tu są potrzebne, bo... No bo to jest dzisiejsze, nie? Nie wiem, czy to mnie wyrwie tego. pięćdziesiąt. I od tego pierwszego nawet to mierzyć. dziewięćdziesiąt pięć gdzieś. Od pierwszego dziewięćdziesiąt pięć. Od poniedziałku będziemy się brać ostro za betony. Wtedy front będzie, a tak to takie. No ale i tak wszystko trzeba robić i tak. Dobra, wiercę to i zakładam. Aha, tu miałem jeszcze pion sobie zrobić, żeby mniej więcej już ten blat przy, przykręcić. Ołówek się naprawił. Nie wiem jakim cudem, ale się naprawił. Dobra, szerokawo jest, pasuje. Będzie do czego przykręcać. Szpaksy mamy, wszystko, klamry. Żabki znaczy się, ale to pewno na szpaksy pójdziemy. Z wiercenia. Dobra, blaty mam założone. Tu jest w zaprawę ten drut wmurowany. O! Jak tego go nie wyciśnie, to już go nie wyciśnie. Tu widzę, że mi się nawet do kreski ładnie dosunęło. A jeszcze można posprawdzać. A co tu pionować, jak to... Jak to i tak się troszkę by górą chciało być zujebane. Tu chcę tak, tu chcę sragi, to takie pojebane. Masz ten narożnik?
No. Mogę ci pomóc?
Teraz ja nie wiem, czy jeszcze nie będziesz musiał mieć tych yy, klapeczek, bo nie wiem, czy szpaksy nie będą dalej wystawać, tam muszą być dwie deski. Bo coś czuję, że one
Moment.
po prostu...
Dobra.
Bo ty nie masz jej przykręconej na razie, nie?
Czego?
Tej dechy. Dobra, trzy. Ale to wyjdzie, to byś musiał mieć deskę jeszcze, klapeczkę taką. Tylko czy to nie idzie w tym. Nie idzie w betonie.
No ale No to ja będę, to ja nie ma z czym to na drutem chcesz, to nie tym.
No tym wkrętem ciesielskim. Poczekaj. Przeszło?
No coś, coś się bujło.
Odpycha ci deskę?
Słychać, słychać.
Odpycha?
Nie od tych obciągaj.
Wyłazi?
I przechodzi.
No to teraz byś musiał mieć deskę i, bo to będzie mało gwintu, żeby to nie wypchło.
Ale to, to już przeszło na te.
No a ile gwintu ci wystaje?
No widzisz, to teraz tylko...
No to, no to ja muszę cofnąć, a ty musisz dołożyć deskę, żeby przez dwie, żeby więcej gwintu było w desce, bo tak to może się wyciągnąć.
Aha, to muszę poczekać.
I cy, no to klapeczki jakieś i cyngi musisz mi przynieść.
To ja już tam jedną klamrę, panie Piotrek, zabiorę sobie.
To chcesz?
Cyngi jeszcze.
To tu leży na murze, widzę.
No dobra, mamy to. Te druty te dzisiejsze. No tak średnio bym powiedział, że trzymają. Raz, dwa, trzy, trzy spaksy, trzydziestki ósemki, tu tak samo. Można by to zrobić inaczej, no tu wywiercić lub tu nad tą, no bo tutaj ciężko, ale tu, to tu by musiała być zaraz przy blacie dziura i klamra. A wtedy ten trójkąt, co tam jest ten winkiel od środka z desek, to by musiało być przykręcone na przykład na krótkie szpaksy i też będzie trzymać, bo tam po tamtej stronie tak robiliśmy. Wam powiem, że, że tu bym szybciej, szybciej wywiercił yy, te, tu te dziury na każdą tą, no tylko, że tu trochę grubsze musiało być, albo odwrotnie to włożone. O, widzicie, to tak trzyma, bo to jest jest świeże. I tu przez mur to moment jest wiercenie i pewnie szybciej by to... Na pewno szybciej to rozbie rozbierze się na klamrach niż na szpaksach, no ale... Chciałem spróbować, spróbowałem. Trochę po internetowemu, trochę po swojemu i chuj. Te wszystkie te narożne to zostawiamy, jak przyjdzie, bo tu będzie osiem warstw chyba i wieniec. Czyli go z wieńcem zalejemy na raz, żeby się w odlewy, bo to ja wolę wyższe blaty zrobić na raz niż na dwa razy i takie dolewanie. To nie chodzi o dolewanie, tylko chodzi, żeby te, no żeby te deski pasowały, bo to później te blaty się pomieszają i każdy, i to nie można spasować, ustawić. Zresztą to się nie przewróci. Jak już no jeszcze sześć warstw, to nie jest też Bóg wie ile. Dobra, czekamy na beton, lejemy i weekend.